Dzwonek do roweru za 549 zł. I teraz Wam pokażę, dlaczego on kosztuje 549 zł. Na pierwszy rzut oka wygląda jak normalny dzwonek, ale on normalnym dzwonkiem nie jest. Tutaj go wciskamy i nic nie słychać, ale teraz uwaga. Po włączeniu dzwoneczka mamy tutaj piękny wyświetlacz. Łączy on się w technologii Bluetooth z Twoim telefonem i uwaga, i możemy jeździć na rowerze z zamontowanym głośnikiem. Ale teraz to, co jest najciekawsze w nim. Jakość dźwięku z tego dzwonka jest naprawdę przyjemna. Ona mi przypomina trochę te JBL-e, takie małe, tanie. A dodatkowo jak mamy założony, wciskamy tryb dzwonienia dzwonku. Normalnie działa. Możemy sobie robić głośniej. I muzyka, i wszystko gra. W zestawie znajduje się kabelek oczywiście pod USB-C oraz ciekawostka. Możemy sobie dzwonek zdemontować, założyć na drugi rodzaj, włożyć sobie za pasek albo za bluzę.
Coś on tuli się z mamą. Ja na nich.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim produkcie za 549 zł. Do zobaczenia.